Ochotnicza Straż Pożarna ze Skotnik obchodziła 100. rocznicę powstania. Była to piękna, podniosła uroczystość. Obchody jubileuszowe rozpoczęły się od mszy świętej w miejscowym kościele. Po modlitwie uczestnicy prowadzeni przez orkiestrę dętą działającą przy OSP Męcina w powiecie limanowskim i liczne poczty sztandarowe przemaszerowali na plac przed remizą na drugą część uroczystości. Uroczystość odbyła się zgodnie z ceremoniałem. Było podniesienie flagi na maszt. Odśpiewano hymn państwowy. Ochotnicza Straż Pożarna Skotniki bardzo pięknie zapisała się na kartach historii.
100 lat temu, w 1925 roku, grupa odważnych i oddanych ludzi podjęła decyzję, by służyć tej społeczności. Nie mieli takiego sprzętu jak dziś, nie mieli też wielu udogodnień, ale mieli jedno wielkie serce i nieugiętą wolę niesienia pomocy. Dzięki ich determinacji powstała OSP Skotniki. Dziś z dumą kontynuujemy ich dzieło. Dziękuję wszystkim druhom i druhom, tym, którzy są z nami dzisiaj i tym, którzy odeszli już na wieczną służbę. Nasza historia to nie tylko gaszenie pożarów. To udział w życiu społecznym, edukacja młodzieży, pomoc w trudnych chwilach, obecność przy radościach i smutkach naszej miejscowości. Jesteśmy z Wami i dla Was.
Druhny i druhowie z OSP Skotniki są dumni ze swojej jednostki, a tak uroczyste obchody, mimo zmęczenia spowodowanego organizacją wydarzenia, napawają ich wielką radością.
Jesteśmy częścią organizacji, która ma 100 lat. Tylu ludzi wkładało swój wysiłek w to, żeby straż była nasza w tym miejscu, w którym jest w tej chwili. To się nie stało od tak, z dnia na dzień. To była praca wielu pokoleń, wielu ludzi.
Praca wielu pokoleń i wielu ludzi została doceniona. W hołdzie założycielom i kontynuatorom strażackiego dzieła odsłonięto pamiątkową tablicę wmurowaną w ścianę frontową budynku remizy. Sztandar jubilatki został oznaczony złotym znakiem Związku OSP RP. Młodzieżowa drużyna pożarnicza otrzymała nowy proporzec, który z rąk prezesa Janusza Piotrowskiego odebrał jej dowódca Kasper Sendrowicz. Były też indywidualne wyróżnienia resortowe. Pracę wielu pokoleń na rzecz bezpieczeństwa podkreślił także najważniejszy człowiek w Ochotniczych Strażach Pożarnych, Waldemar Pawlak, prezes Zarządu Głównego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych RP.
Stulecie to jest rocznica wyjątkowa, to są cztery pokolenia. I tak jak słuchałem tutaj historii, to ta historia się przeplata także z dniem dzisiejszym, jeśli chodzi o rodziny tych, którzy byli założycielami, bo są tu potomkowie rodu Skotnickich, ale Też jak usłyszałem nazwisko pierwszego prezesa Jana Piotrowskiego, no to jest pewna kontynuacja też w osobie prezesa i rodziny Piotrowskich. Chcę pogratulować wszystkim strażakom, druhom z OSP Skotniki tej pięknej kontynuacji, pięknego dziedzictwa i rozwijania tej tradycji, bo to rycerskie hasło Bogu na chwałę, ludziom na pożytek, to jest to credo naszego działania. To nie tylko działanie ratownicze, ale to jest działanie na chwałę Bożą, a więc we wszystkich obszarach.
Władzę rządową reprezentował wicewojewoda Michał Skotnicki, który gratulował jubileuszu, ale także mówił o znaczeniu jednostek OSP w zapewnieniu bezpieczeństwa ludności.
Gratuluję tego wspaniałego jubileuszu. Jest nam bardzo miło, że możemy dzisiaj tutaj wspólnie z Wami świętować tą piękną stuletnią tradycję jednostki w Skotnikach. Niedawno otrzymywaliście bardzo dobry wóz bojowy. Jesteście dobrze doposażoną jednostką. Przez to również, że wszystkie samorządy dbają o to, aby ich przedstawiciele, tak naprawdę ich armia lokalna była dobrze wyposażona. Gratuluję panu wójtowi, gratuluję poprzednikom i mam nadzieję, że również w przyszłości ochotnicze straże pożarne będą specjalnie i dobrze traktowane. Również w nowej ustawie o ochronie ludności i obronie cywilnej stanowicie bardzo ważny element zabezpieczenia ludności cywilnej, niesienia im pomocy w razie potrzeby. Tą pomoc niesiecie. Niesiecie już przez ponad 4 pokolenia i nieść będziecie nadal. Za tą pomoc bardzo serdecznie wam dziękuję.
Z podziękowaniami, gratulacjami i życzeniami pospieszyły władze powiatu sandomierskiego.
Dziękujemy Wam za ten piękny jubileusz. Dziękujemy za to, że tak pięknie kultywujecie to, co rozpoczęli wasi przodkowie, gdy zakładali tą piękną jednostkę OSP. Dziękujemy Wam, że szczycicie i swoją działalnością sławicie powiat sandomierski, województwo świętokrzyskie w całej Polsce oraz w całej Europie. Gratulujemy Wam Waszych osiągnięć. Trzymamy za Was kciuki. Dziękujemy za to, co robicie każdego dnia. Oby takich jubileuszy było tu jak najwięcej.
Gospodarz gminy Samborzec oprócz gratulacji podkreślił trud organizacji tak dużego i z takim rozmachem przygotowanego przedsięwzięcia.
Wiem, ile was to musiało kosztować, drodzy druhowie, Skotnik pracy, czasu, zaangażowania, na pewno też i nerwów. I za to wam dziękuję, bo to, że dziś możecie świętować stulecie swojej jednostki w tak licznym gronie, jak prezes Janusz Piotrowski kilka dni temu odwiedził nas w urzędzie i powiedział, że spodziewają się nawet 350 osób, no to schyliłem głowę z wyrazami uznania Ale to pokazuje właśnie, że to 100 lat, które w tym roku mija, 100 lat waszej działalności było dobrym wiekiem działalności Ochotniczej Straży Pożarnej w Skotnikach.
Ciepłe słowa podziękowań i uznania padły w kierunku Janusza Piotrowskiego, prezesa OSP Skotniki i jego najbliższych.
Rodzina ta ma we krwi prowadzenie działań, które leżą w statucie, w regulaminach i w zwykłym ludzkim otoczeniu Ochotniczej Straży Pożarnej w Skotnikach.
W kierunku wyróżnionych, ale i całej jednostki popłynęły życzenia i gratulacje od władz powiatowych Ochotniczych Straży Pożarnych.
Gratuluję wszystkim tym, którzy są odznaczeni. A najbardziej tej młodzieży tam na końcu, którzy stoją, to jest nasza przyszłość. Za to serdecznie jeszcze raz bardzo proszę dla nich o podziękowanie za to, że oni dzisiaj tu z nami są. Przecież oni kiedyś będą służyć tu wszystkim nam, mieszkańcom.
Tak jak podkreślił prezes Piotrowski, jego formacja słynie z pracy z młodzieżą, a ta odwdzięcza się wynikami w zawodach pożarniczych. Do młodych dołączyły ostatnio druhny z kobiecej drużyny pożarniczej.
Aktualnie do jednostki należą tytuły. Aktualny jest kobieca drużyna pożarnicza, są mistrzyniami województwa świętokrzyskiego. Młodzieżowa drużyna pożarnicza kategoria chłopcy są mistrzami województwa świętokrzyskiego. W zawodach halowych MDP chłopcy są wicemistrzami Polski. Kasper Centrowicz jest indywidualnym mistrzem Polski, a dziewczęta są wicemistrzyniami województwa świętokrzyskiego.
Można zaryzykować stwierdzenie, że Skotniki strażą stoją. Z całej wioski tylko kilka domostw nie ma żadnych związków ze strażą.
Na jednej ręce można policzyć te domy.
Po części oficjalnej uczestnicy bawili się na pikniku z licznymi atrakcjami. Jerzy Strzyż, STV Info.